Dzień dobry. Uff. Dzisiaj miałem troszeczkę słabszą noc, ale to z racji tego, że nasza Ula troszeczkę płakała. Standard, czasami tak się zdarza z dziećmi. Na szczęście poszedłem spać wystarczająco wcześnie, żeby dobrze się wyspać i mieć dużo siły. Więc wczoraj rozmawialiśmy o porażkach i przez pewną chwilę wieczorem myślałem już o tym, żeby ubić dwa projekty, które robię, związane głównie ze stronami internetowymi, dwoma. Tą, którą robię o crossficie, o treningach. Natomiast przespałem się z tą myślą i nie będę tego robił. Więc moją główną motywacją było to, że te dwa projekty nie sprawiają mi przyjemności aż tak bardzo jak chmurowisko, jak robienie vloga, jak trzy poziomy. Natomiast bardzo mocno wierzę w potencjał tych dwóch projektów i wiem, że mogą rosnąć do dużej skali, więc będę dalej i je kontynuował, mimo tego, że wczoraj sądziłem inaczej. Tylko potrzebuję troszeczkę więcej czasu, więc już za chwilę będę miał troszeczkę więcej czasu na rzeczy związane z dochodem pasywnym. Będę mógł trochę bardziej się skupić na korowych rzeczach dookoła biznesu i dookoła rzeczy, które mam zaplanowane na ten rok. Więc mam nadzieję, że wszystko pójdzie do przodu. Jeszcze chwileczkę będzie wolniej, ale za chwilę pójdzie wszystko do przodu. Dzień dobry, a kogo my tu mamy? Cześć, cute. O, idę właśnie do pracy. Już nie mogę doczekać pewnego dnia, kiedy wystartuję z Miromax Business i będę trochę więcej pokazywał tego, co się dzieje na co dzień, bo dużo fajnych rzeczy umyka w tym całym procesie. Dużo porażek, dużo, dużo wzlotów, dużo interesujących akcji. Ale jeszcze trochę, ale już niedługo, I promise. Jadę właśnie na spotkanie. Chcę się podzielić jeszcze jedną kwestią. Ostatnio piszą do mnie osoby z kwestią, czy Mirku mógłbyś powiedzieć o czymś negatywnym, na przykład co cię wkurza, co cię denerwuje, czego nie lubisz i tak dalej. Wczoraj dostałem takie trzy informacje i to jest dla mnie zastanawiające. Więc moja odpowiedź na to nie. Za dużo jest złych tematów na YouTubach, w telewizjach, w radiach, w gazetach i ja na tym vlogu nie chcę o tym mówić. Są rzeczy, które mnie czasami denerwują, są rzeczy, których nie lubię, ale po co o tym mówić, skoro można mówić o dobrych rzeczach. Te dobre rzeczy nie są aż tak atrakcyjne, na tym też żerują media, że mówią o tych złych rzeczach, co się dzieje złego i tak dalej. Natomiast zawsze pozostaje garstka osób takich jak ty albo ja, którzy lubią tą pozytywną część tego całego życia i czerpią z tego energię. Więc na tym vlogu tylko pozytywy i porażki. Ale porażki w sposób pozytywny.
I z racji tego, że obserwowanie pozytywnych osób jest bardzo ważne, to też jest bardzo ciężko takie osoby znaleźć, szczególnie w internetach, które po prostu nie narzekają, nie mówią, co ich wkurza, nie mówią, co jest złe, co jest niedobre. Ostatnimi dniami zachwycam się Marcinem Kubickim, który między innymi zaczął robić vloga po obejrzeniu mojego vloga.
Z rehabilitantem w sprawie mojej cudownej super nogi, która nie chce się wyleczyć. Mam nadzieję, że powie mi coś bardziej pozytywnego.
I to, dlaczego zacząłem oglądać Marcina, a nie innych youtuberów, którzy są bardzo, bardzo popularni w Polsce, to po prostu to, że od Marcina bije olbrzymi optymizm. I ja gdy go oglądam, sam się uśmiecham. A jak człowiek się uśmiecha, to naturalnie chce dzielić swój uśmiech z innymi ludźmi. A jak się dzieli uśmiechem z innymi ludźmi, to ci inni ludzie chcą się dzielić z innymi ludźmi. I następuje tak zwana pętla uśmiechu. I to jest dość ważne, żeby właśnie w tym naszym szczególnie dość specyficznym kraju, który został zmordowany przez komunizm jeszcze kilka lat temu, żeby właśnie oderwać się od tych wszystkich złych, trudnych chwil, które były i szerzyć jak najwięcej dobrego, jak najwięcej uśmiechu, jak najwięcej pozytywu, jak najwięcej tego, że się da, że można, że każdy może i dzielić się z tym z innymi. I wtedy inni zaczną to rozumieć, inni zaczną to przekazywać dalej i tak dalej, i tak dalej. I w końcu któregoś dnia obudzimy się w Polsce, gdzie 40 milionów Polaków będzie codziennie uśmiechało i będzie się dzieliło tylko dobrymi rzeczami. A gdy tak będzie się działo, wszystkie newsy, wszystkie media przestaną pisać o złych rzeczach i nastanie tak zwany raj na ziemi. To oczywiście jest idealistyczne spojrzenie, bo nigdy tak nie będzie. Natura ludzka jaka jest, taka jest. Każdy lubi ponarzekać, każdy lubi o tym narzekaniu mówić, każdy lubi być przez chwilę wkurzony, pogadać troszeczkę na innych. Natomiast wiem, że wśród tej grupy zwanej każdy istnieją też wyjątki, które chociaż odrobinkę mogą zmienić to, co się dzieje na co dzień. Dzisiaj też rozmawiałem z kolegą z Czech, Władimirem Kroa, który jest viceprezydentem firmy, w której pracuję i powiedział mi takie słowa, które kurczę, szkoda, że ich nagrałem, że właśnie Mirku, jak z tobą rozmawiam, to nie pasujesz mi całkowicie do obrazu Polaka. Użył tych właśnie słów. Powiedział, że właśnie jak rozmawiam z Polakami, to zawsze jest takie nie, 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 a od ciebie bije taki optymizm. I moim zdaniem to nie jest kwestia, czy się jest Polakiem, czy się nie jest Polakiem. To jest kwestia samozaparcia. Nie ładowania do głowy złych rzeczy, nie oglądania złych mediów, nie oglądania złych wpisów, usuwania z Twittera i z Facebooka osób, które nie chcemy widzieć, nie chcemy oglądać, które sieją negatywem.
I spotykanie się z ludźmi, którzy są odwrotnością tego, czyli są pozytywni. Kto z kim przestaje, taki się staje. Jeżeli spędzamy za dużo czasu z wirtualnymi albo prawdziwymi ludźmi, którzy są negatywni, stajemy się negatywni. Jeżeli spędzamy więcej czasu z osobami pozytywnymi, stajemy się pozytywni. Nie ma tu żadnego rocket science. I tym samym, jak zawsze, do zobaczenia jutro. Najbliższe miesiące będą ekstremalnie ciekawe, ale o tym porozmawiamy sobie w najbliższych dniach.